Przedstawiamy Wam, wciąż coś wożą tu i tam. Czerwień, zieleń, błękit, brąz. Oto ich kolory są. Poprzez pola miasta się gdzieś każdy z wagonami knie. Kto przyjaciół, takich ma. Tomek takich ma. Tomek bardzo śmiały jest. Kuba! lubi bawić się. Piotr, z pocztą gna przez świat. Dobry. Szybki jest jak wiatr, Emilka. Tobik kwadratowy gość Przyjaciół, przedstawiamy wam Wciąż coś wożą tu i tam Czerwień, zieleń, błękit, brąz Oto ich kolory są Poprzez pola miasta się Gdzieś każdy z wagona